Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania dzisiejszego odcinka. Witajcie moi mili, moi drodzy, a z tej strony oczywiście nie kto inny jak Eppc, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, myślę, że dosyć ciekawą komendę naszego Minecrafta, która dodaje nam piłkę nożną. Tą komendę oczywiście możecie sobie używać na serwerach ze znajomymi. Link macie w opisie. I pierwszą komendą, którą musimy sobie wpisać, to ukośnik give małpa player. To wystarczy napisać com, nacisnąć tab i wskakuje Wam command block. Musimy sobie ustawić dwa command bloki, o, tak o właśnie, i musimy sobie skopiować komendę ze strony. Poczekajcie chwilę. I na górę idzie komenda numer 1. Klikamy zawsze aktywny. OK. A na dół idzie komenda numer 2. I nie tutaj. O tutaj, o. Zawsze aktywny. OK. I teraz powinna nam się stworzyć maszynka. OK. Jak widzicie, to już mamy. Tylko tutaj się coś zepsuło i nie mamy, że dołączamy do... Nie mamy tabliczki, że dołączamy do drużyny czerwonej. Ale zbroję nam daje normalnie. A tutaj możemy sobie dołączyć do drużyny niebieskiej. Nie wiem, dołączymy do którejkolwiek. Możemy tutaj też sobie wyjść z teamu. Tutaj parę tabliczek nam się nie pokazało, nie wiem czemu. Ale tutaj mamy na przykład get items. I to nas w sumie interesuje najbardziej, tylko ta tabliczka. Ok. Piszmy sobie dzień jeszcze. Pierwsza komenda to jest ustawienie środka. Ja już sobie takie coś ustawiłem, jak widzicie. Ale to jeszcze przed nagrywaniem, żeby zobaczyć dokładnie, jak ta komenda działa. I mamy oczywiście piłkę. I zależy od jakiego slotu mamy w ekwipunku, tak mocno kopiemy. Ja on tylko do czwórki. Mocniej niż 4 nie da się kopać, z tego co wiem. Tak to możemy sobie tylko turlać na piątce. A na szóstce działa to tak samo jak na piątce. I bardziej się opłaca tak podawać na jedynce. A że naprawdę chcielibyście tak prowadzić piłkę przez boisko, to nie mogli na piątce. Ale to jest komenda i ona trochę jest zlagowana, co prawda. Ale to jest komenda właśnie, tak jak powiedziałem już wcześniej. Strzelimy sobie bramkę właśnie. Jak widzicie, pojawił nam się napis Red Team Soccer. Żeby wywołać taki napis, musimy tutaj postawić niebieską utwardzoną glinę. Jeśli mamy tutaj niebieską utwardzoną glinę, tak strzelimy bramkę do czerwonej bramki, to wyświetla nam się, że strzeliliśmy bramkę drużynie czerwonej. A jeśli postawimy na przykład piłkę tutaj, to tutaj mamy czerwoną utwardzoną glinę i wyświetla nam się team, znaczy napis Blue Team Soccer.
Szkoda tylko w tej komendzie, że nie ma tutaj na przykład po prawej stronie jakiegoś licznika goli, ale moglibyście to zrobić jakoś sami, na przykład, nie wiem, jak sami możecie na to wpaść w sumie. A ten odcinek będzie trochę krótszy, bo już nie mam właściwie co wam przedstawiać, więc teraz żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do widzenia, do usłyszenia. Pa, pa.